Długo się do tego zbierałem. Muszę was poinformować, że zamykam kanał. Vibe łóżkowy musiał być zachowany. Smutna informacja ze smutną muzyczką. Bo dzisiaj kupię wszystko z reklam, które mi się wyświetlą na TikToku. Tylko że na tajskim TikToku. Między innymi sprawdzimy bardzo dziwny spray, a dziwny, bo rzekomo usunie włosy z całego mojego ciała. A tych włosów jest naprawdę dużo. Będą też suszone ananasy, bo czemu by nie. Pasta do zębów, która naprawdę wybiela i dużo, naprawdę dużo urządzeń do włosów. Jednym z tych urządzeń nawet spalimy Patrykowi włosy. I też otworzymy bonusową paczkę. Więc oglądajcie do końca i więcej już nie zdradzam, bo mamy tylko piętnaście minut i odpalamy tajskiego TikToka. Nie jest w ogóle mój telefon. Pożyczyłem tajski telefon z tajską kartą SIM, tak żeby te reklamy były stuprocentowo tajskie. Na samo wejście jest reklama i nie byle jaka, ponieważ reklama chipsów. Od razu możecie tutaj z poziomu TikToka kupić to z dostawą do domu. Bym nie mógł pójść do sklepu i je kupić. Co to są za chipsy? No coś takiego mamy w Polsce. Ghost Pepper! Wygląda mega ostro, ale chyba nie może być ostro. Że to jest Tajlandia, więc to może być ostro. Przekonam się, sześć paczek, pięćdziesiąt dziewięć batów, czyli siedem złotych, czyli złotówka za paczkę. Nie mogą być duże paczki, to najprawdopodobniej są takie mini mini. No dobra, dodajemy. Jestem cholernie ciekaw tej ostrości, bo Lejsy, Ghost Pepper. Ghost Pepper brzmi bardzo, bardzo, bardzo ostro.
ผมยอมรับเว้ยผมเคยมีคนคุยเป็นสิบ
Przepraszam, kompletnie nie rozumiem. Zajebista, najbardziej mi się podoba tło, czyli ta scenografia. Jestem ciekaw, czy to jest scenografia, czy po prostu nagrywali to w mieście, ale wygląda to, jakby wybudowali to pod tego jednego TikToka. Mają rozmach.
I have been so lost.
Smutny TikTok. Jest! Kolejna reklama! siedemdziesiąt cztery baty! Kurde, nie wydam tutaj fortuny. Jest to jakieś znaczki One Step Hair Dryer. Tak, ja mam właśnie takie długie włosy, więc idealnie.
Can I ask you a question?
Tak, możesz mi zadać pytanie.
If it was just down to him.
Ile tych romantycznych TikToków tu będzie? Kolejny jakiś romantyczny TikTok. I znów romantyczny TikTok, jest nawet napis Love Story. Jest! Znowu One Step Hair Dryer. Mam to kupić, bo się wyświetliło, czy nie? No dobra, kupię, będzie to dwa do wygrania. To jest ananas? Ananas z dostawą do domu? Oczywiście, kupuję. Jezu, znowu to! Czy ja naprawdę mam kupić trzecią suszarę? Tak, to jest ta sama suszarka. Może za trzy dadzą mi jakąś zniżkę. Panie TikTok, proszę o zniżkę. Generalnie na TikToku tajskim, jak widzicie, królują tańce z TikToka i smutne formy. Nie no, nie wierzę. To znowu jest ta suszarka, ale tym razem to nie jest reklama, więc jej nie kupię. Ale o co chodzi z tą suszarką? Nie no, nie wierzę, no. Ona wyskakuje za winkla i wyskakuje też z tą suszarką.
Nie, no nie wierzę, znów suszarka! Co jest z tym TikTokiem? Obejrzę to dwa razy, żeby mi więcej tego wyskakiwało. Kolejna reklama! Totalnie nie wiem, co to jest, ale chyba to jest zamiast paska, ale bardzo ciekawe, fajne. Kolejny romantyczny TikTok. Widzowie, no nie będę kupował dziesiątej suszarki, no. Czy to jest czyjś prawdziwy głos? Niesamowita szybka. Ale powiedzcie mi, czy to jest kogoś głos, czy to jest filtr? To musi być filtr. Kupujemy tą szybkę. Totalnie niepotrzebna, ale no dobra. Jak tanio! Te ceny są jakieś powalone tutaj. Ciekawe, czy to kiedyś do mnie dotrze i kiedy dotrze. Pewnie nigdy. Minglawa. Najgorsze w tych TikTokach jest to, że ja nic nie rozumiem. Menglewa.
Więc tak nie jest.
Chyba im o to nie chodziło. Znów coś do włosów. Tylko tym razem nie suszarka. Dobra, ten kolor jest ładny. Każdą rzecz z tego odcinka możecie zdobyć, wystarczy zostawić łapkę w górę i komentarz. Bo nie wiem, co zrobię z dwudziestoma suszarkami. Tajskie reklamy wiedziałem, że są dziwne, ale czemu musiała mi wyskakiwać Cosmic Hair Remover? Czy naprawdę będę musiał za pomocą tego dziwnego specyfiku usuwać swoje włosy? Bierzemy. Nie wiem, o co chodzi, ale wydaje mi się, jakbym miał sobie tak ułożyć w głowie tą historię, to to, że ten gościu ma problemy i on teraz zamiast sprzedawać na straganie te rzeczy, które tu sprzedaje, sprzedaje na TikToku. Uuu, crispy pork green. Dobra, wygląda to dobrze. O co chodzi z tym napisem? Może dziwnie dziś wyglądam dla wielu ludzi, ale wierzę, że wielu, wiele osób nie zrozumie. Nie rozumiem.
เราไปทำผมแล้วแอบเห็นช่างใช้เครื่อง
Kolejna reklama suszarki. Bierzemy. Oho. Tajski gigachat. A to jest jej mąż. No nie rozumiem, to się tyle wydarzyło, więcej niż w moim życiu. Nie wiem, kim są ci ludzie. Tak powstają mukbangi? Nie wiem, nie przekonuje mnie to, ale... Dobra, zamawiamy. Co to kurna jest? Nie, no nie, no nie, no nie, ja już to kupiłem, nie chcę więcej. Nawet w Tajlandii animowane ludki tańczą. Kolejna rzecz! Czy to jest jakiś lamps, który mi popsuje zęby i wybieli? Jezu, to wygląda tak, żeby tego nigdy nie używać i nie dotykać. No ale dobra. Bierzemy. Ale gówno. dwa tysiące dwudziesty trzeci Hardcore to Old Road. Chyba wolę oryginał. O, Jezu, jakbym go po brzuszku wy, wytarmosił. Czemu on był w pojemniku na jedzenie? I czy naprawdę to jest TikTok, gdzie dziecko dostaje zastrzyk? <laughs> Co to jest za TikTok? Czemu ktoś to wrzucił?
Już się wystraszyłem, że to jest kolejny hair removal i będę po prostu bez włosów na nogach, ale to jest jakiś krem. Bierzemy. Uwaga, wskakuje. <laughs> Ale jaki realizm, kurde, on tą wodą się jeszcze polewa. Pięknie, widać postaranko. Co mi teraz chcesz sprzedać? Co to jest? Nie mam pojęcia totalnie, ale muszę wziąć, więc super. O, jakie zajebiste spodnie, zawsze takie chciałem. Są damskie, nie? Dziewczyny, bierzcie te spodnie. Tancerze z TikToka! Fajnie, pozytywnie. Nie no kurna, no nie wierzę, czy ktoś policzy mi, ile reklam tej szczotki, czy czego to jest, się wyświetliło już? To jest niemożliwe, TikTok nas chyba słucha. Proszę nie puszczać mi reklam o szczotce, bardzo proszę. Zobaczcie, teraz nie będzie reklam o szczotce. Chciałbym cię zrozumieć, ale nie rozumiem, no. Albo prostownica, albo szczotka. Straszne to jest, jak oglądacie tego TikToka, później jest jakiś dźwięk i przez cały dzień nucicie ten dźwięk.
ขอบคุณรีวิวจากลูกค้า
Nie no, proszę, policzcie, ile tego tutaj już było.
ตรงจริงค่ะ ไม่ต้องไปทำที่ร้านเลย
Dobrze, kupię to, bo to jest coś nowego, coś, czego nie było. Poproszę. Proszę, nie, nie wysk... Nie no, prosiłem, żebyś z tym nie wyskakiwała. <laughs> Mam nadzieję, że znów nie będzie reklama tego gówna. Proszę na mnie nie krzyczeć. Nie, nie kupię tego, już jedno kupiłem. Czy naprawdę świnia ma swój profil na TikToku i czy ona naprawdę ma trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy followów i trzydzieści jeden milionów pod TikTokiem, gdzie sobie bierze prysznic? Czas minął, widzimy się, jak te rzeczy do mnie dotrą. dwadzieścia pięć suszarek, ja. No jest! dwadzieścia pięć suszarek! No już się nie mogę doczekać, jak będziemy je testować. Tak naprawdę mam nadzieję, że dadzą mi już spokój z tymi suszarkami, ale jak mają dać mi spokój, jak pierwsze co widzę, to widzę to. One step hair dryer and dryer. Później to sprawdzimy, ponieważ teraz czeka na mnie ta ogromna paczka. Co do wszystkich paczek, powiem wam, że przyszło naprawdę dość szybko to wszystko, więc jestem pod wrażeniem, panie TikTok, jestem pod wrażeniem. I na etykietach jest nawet TikTok Shop. Czy może być lepiej? No może być lepiej, ponieważ pierwszą rzeczą są chipsy Ghost Pepper. Czegoś tutaj bardzo nie rozumiem, ponieważ zamawiałem te chipsy, a dostałem jeszcze takie chipsy. Nie wiem, co to nawet jest. Dobra, więc zaczniemy od tego, czego nie chciałem. No chipsy spadają z nieba, no. Wygląda jak prażynki. A jak smakują? Dziwny smak, mocno kwaśny, słodki. Daj okejkę, bo za darmo. Ale chciałbym się zająć tym. Otwieramy. Chipsy wyglądają tak. Nie różni się to niczym od polskiego chipsa, poza tym, że jest smak. Ghost Pepper. Ghost Pepper, z tego co zawsze mi się kojarzyło, to jest bardzo, bardzo ostre.
Dobra, no paprykowe, ale mocniej ostrzejsze. O tak bym to powiedział, jakbyście mieli zrozumieć ten smak. Mi smakuje, ale nie kupiłbym tego więcej. Wyobraźcie sobie sytuację, że macie spodnie, które są bardzo, bardzo luźne i wam po prostu spadają. I tutaj przychodzi z pomocą to. A mianowicie te spinki, nie wiem jak to nazwać, do spodni. Jeju, znowu dostałem gratisy. O co chodzi? Czy co paczkę będą dawać gratisy? Ale to nas najbardziej interesuje. No solidnie to nie wygląda, ale teraz spróbujmy tego użyć, bo chodzi o to, żeby działało, a nie żeby wyglądało. Yy, I co teraz, Patryk? Jak tego używać?
Ty no nie wiem.
Poczekajcie. Wybaczcie, musiałem zacząć TikToka, ale już wszystko jest pod kontrolą, wszystko wiem, wszystko rozumiem i to było banalne. A mianowicie te miśki no przecież muszą się trzymać za łapki w ten sposób. Więc teraz bierzecie swoje spodnie przyduże. Pyk, pyk. No chodź tu, kurna. Czynności manualne po prostu średnie są. Jej! Teraz wasze spodnie nigdy nie spadną. Fantastycznie. Ja pierdzielę, jakie to jest dziadostwo jeszcze mi spadło. Generalnie działa, ale nie kupiłbym tego znowu. Może ktoś z was będzie chciał, to pamiętajcie, każdą rzecz z tego odcinka możecie zdobyć. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, komentarz, no i też możecie suba zostawić. Dziękuję bardzo. I te miśki mogą należeć do was, bo ja ich nie chcę. Następna rzecz! A jest to Hair Removal, czyli spray, który spowoduje, że nasze włosy z ciała znikną. Co do instrukcji, nie mam pojęcia, co zrobić, jak zrobić i, i tak dalej, bo nie ma tu słowa po angielsku. No nie ma. Działa niby na nogach, a u mnie na nogach jest tych włosów dużo, więc w sumie nie będzie mi aż tak głupio się ich pozbywać. Chociaż głupio będzie, jeżeli to spowoduje, że coś mi się stanie. Bardzo proszę, nigdy tego nie powtarzajcie. Jak widzicie taką rzecz, którą kupicie na TikToku, to upewnijcie się, czy na pewno ona jest bezpieczna dla waszego zdrowia. Ja to robię, bo jestem kaskaderem. Odczekajmy po prostu z trzy cztery minuty, pięć. Jak zacznie mnie piec, to po prostu się tego pozbędę. Co mi przyszło do głowy, żeby zrobić ten odcinek w Tajlandii?
Five minutes later.
Jeszcze mi noga nie odpadła. Mamy kolejną rzecz i to jest rzecz, którą po prostu kocham z tego odcinka. To jest oczywiście ironia, nienawidzę jej. Czyli One Step Hair Dryer and Styler. Więc dobrze, to będzie suszarka, a przy okazji... Pro, ła, prostownicy, co to ma, kolce? Wygląda tanio. Made in China. Podpinamy. O, działa już. Okej, więc mamy tu suszarkę, tylko nie wiem, gdzie niby tu jest suszarka. Gdzie jest ta suszarka? O, tu. Kabel jest za krótki, to jest pierwszy minus. No leci ciepło.
Dobre, no działa, działa.
No leci gorąc, ale no...
Tylko ty masz za krótkie włosy do tego po prostu.
Nie zastąpiłbym swojej normalnej suszarki tym urządzeniem. Jest okej, bo było tanio, ale na krótkie włosy jak moje raczej to się nie przyda, więc kolejne rzeczy będziemy testować na Patryka włosach. Co z tą moją nogą?
Eee,
No nic, jeszcze czekamy. Zaczyna mnie to palić.
pali cię to?
Pali mnie to.
Weź ty zmyj lepiej.
Nie, będzie dobrze. Jeszcze poczekamy. Im dłużej, tym lepiej.
A few moments later.
Sprawdźmy, czy to rzeczywiście wszystko zejdzie. Uwaga, uwaga, uwaga.
Ty, to działa. Spaliło ci włosy.
Powiem wam tak, działa, tylko czy też nie działa to jakoś podrażniająco, no. Poczekam i dam wam znać w stu procentach, ale no, zdał egzamin, zaraz to zmyję, to będzie jeszcze lepszy efekt. Hit, hit. Następna paczka, tylko która? To na pewno nie jest suszarka. Więc mamy rzecz kolejną, czyli nasza przefantastyczna szybka do telefonu! Dobra, więc trzeba wyczyścić. Jeszcze teraz mokrą ściereczką przetrzeć. Iś, iś, iś. Co, po prostu ściągam to i przykładam?
No.
Ryzyk, fizyk. Pa, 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 jak się przykleja! Dobra, no i mamy naszą szybkę, która, moi drodzy, przyciemniła mi ekran. A, bo ona jest maskująca!
No.
Zajebiście, ja chciałem to kupić! Jeszcze tam pokazywali takie śmieszne coś, że oni lali wodę i to tak ładnie, fajnie zlatywało. Widzisz, woda się nie trzyma tego telefonu teraz. Dziękuję, pan TikTok. Wreszcie pierwsza reklama poza tą, która mi się naprawdę przyda. Ananasy. Suszony. Jest to paczka. W paczce są kolejne paczki i tam są, w każdej jest jeden ananas. Czy suszony ananas może być dobry? Fajne. Spoko. Okej, przekąska. Ale raczej nie kupiłbym tego więcej. Wybaczcie za echo, ale musimy nagrać to w łazience, ponieważ następną rzeczą jest Herbal Multicare Toothpaste. Pasta do zębów z TikToka. No i ta pasta rzekomo, jak oglądałem, ma nam wybielić zęby. Więc zrobiliśmy zdjęcie przed używaniem tej pasty. Ja jej poużywam i zobaczymy, jaki będzie efekt. Generalnie nie wiem, czy to jest ten sam produkt, który influencerki w Polsce reklamują. Chodzi mi o, o działanie, bo też tam reklamują jakieś wybielanie i tak dalej. Dobra, sprawdźmy. Czuję, że moja jama ustna jest odświeżona.
Pokaż ząbki.
Jak były żółte, tak są żółte. Przez następne kilka dni będę tego używał. Zobaczymy, czy to wybieli moje zęby, czy nie, bo na tych zdjęciach efekty były niesamowite. Patryku, teraz będziesz musiał być naszym królikiem doświadczalnym. Stwierdziłem, że ja się nie nadaję do testowania rzeczy do włosów, bo Patryk ma więcej włosów, więc mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko.
No pogrzało się chyba.
Pogrzeję to zaraz twoje włosy, ponieważ są dwa produkty, Patryku.
Co to jest?
Jezu, jak to wygląda to jak podróbka produktów firmy Dyson. Jest to prostownica. A druga rzecz to prostownica, prostownica. Taka już prawdziwa prostownica, bo narzekałeś, że nie ma prawdziwej prostownicy.
Ja tego nie ma, nie ma opcji, że tego użyję.
To co, zacznijmy od tego może, co?
I co mam z tym zrobić?
Użyć.
Przecież ja sobie zaraz spalę włosy tym.
Ja, bo tu masz jakieś guziczki, trzeba pewnie poklikać.
Tutaj mam takie pokręcone włoski.
O. Idealnie.
Ty, to może faktycznie działać. Czuję, jak mi się włosy podgrzewają. Ja nie wiem, czy ja tego w ogóle dobrze używam.
Więc włosy masz jak Chopin, a po prostu nie wiesz, jak używać prostownicy, chłopie.
No nie wiem, czy to działa. Ty, to jest jakieś... jakieś gówno. Że to nie działa.
Teraz wchodzi final boss, proszę bardzo.
Spiąłem sobie włosy, żeby inne mi nie wpadały i będziemy elegancko widzieli, jak było przed, a jak będzie po.
Oby tylko mu włosów nie spaliła i będzie git.
Nawet tak nie mów. Ja nie chcę maksymalnej energii. Halo! Że to mi włosy spali. Możemy tu zmienić elegancko temperaturę. Jest rozgrzane. I naprawdę, jak ja tego nie chcę.
Let's go!
Nie chcę, nie chcę tego robić. Ty, ale prostuję.
Kurde.
Dobrze wyglądam?
Idealnie, naprawdę. Ale tak podsumowując, to, to chyba jest spoko. I to czerwone też jest pewnie spoko, tylko Patryk nie potrafi tego używać. Działa, działa. Jest dobrze?
O kurwa. Ty, popsuło się chyba.
Jest tanio, więc...
Ty, bo spadło i się popsuło chyba.
Co?
Dobra, to dobrze, że się popsuło. Nikt sobie włosów nie spali.
Pamiętajcie, że wszystkie rzeczy z odcinka możecie wygrać.
Tylko nie tą jedną.
Moi drodzy, teraz ubierze nas TikTok. Jezu, jak śmierdzi. Więc mamy spodnie, które są damskie. No kurde! Nie podoba mi się. Więc jak ktoś chce spodnie po starym, to zapraszam do zabawy. Częstujcie się. Zaczyna mnie piec mój prostokąt i nie mówię tego bez powodu, ponieważ teraz kolejna rzecz do ciała. Czy naprawdę kupiłem aż dwie... O, po co? Dlaczego? Generalnie jest to krem, który ma sprawić wasze ciało, ręce, cokolwiek na co nałożycie, będzie gładkie. Wygląda i pachnie spoko. Przypomina mi jakiś jogurt wyglądem. Nałóżmy i zobaczmy, czy moja skóra będzie gładsza.
A efekt po jakim czasie będzie?
No od razu. Masz, dotknij sobie. Porównaj. Ty stwierdź.
To jest przed.
Dobra, a druga? No jest różnica, nie?
No jest, no ale to po prostu jest typowy krem, no.
No tak, chłopy, chłopy se krem narzuciły na ręce i się dziwią, że mają gładką skórę. No spoko. Czemu kupiłem aż dwa opakowania? Idealna opcja na wieczory filmowe. Siedzicie sobie przed telewizorem, który okazuje się po prostu lampami. Mamy tutaj tą przekąskę Crispy Pork Ring. O Jezu. Masz.
Daj powąchać.
No, tak to wygląda.
To są skórki zajebiste.
No i ma być crispy. Dobra.
Nie zajebiste.
No. Daj palka. Tak sobie siedzę i ta szybka to jest niezłe gówno, bo nie mam jeszcze założonej, no nawet trzy godziny niespełna nie przeszło. Jedna rysa, druga rysa. Także no taka właśnie jakość. No, ale tego się nie spodziewałem, że aż tak szybko. Trzy paczki zostały, ale przyszła bonusowa paczka i wiem, nie było tego na filmiku wcześniej, ale wyświetliło mi się to też w reklamie na TikToku i stwierdziłem, że to też muszę wam pokazać. I przyszło. I to jest najlepszy chyba, czy najlepszy i najgłupsze, co widziałem. Ale dobra, odpakujmy jeszcze to.
A, to jest ta przekąska, którą jedli w takiej iście A S M R-owy sposób. I nie, nie zrobię wam tego. I nie dziękujcie, nie będę wam tak robił, więc cieszcie się. <laughs> Czemu to jest napisane? Popularne, ostre, wegetariańskie mięso, kawałki online. O co chodzi z tym online na końcu?
Bo smaku internetu po prostu.
Wygląda tak. Zapach jest mocno intensywny. Bardziej niż mięso to wygląda mi jak jakiś taki makaron. Sprawdźmy, jak smakuje i czy jest spicy. No i w teksturze też smakuje mi jak makaron, a nie jak mięso. Ale ma jakiś tam posmak mięsa. I smakuje mi, o dziwo. I jest serio pikantne. Fajne. TikTok, dziękuję, że mi to pokazałeś. Od razu lecimy z kolejną paczką. I co tu mamy? Pasta do zębów. Mamy słodkiego, uśmiechniętego ząbka. Po tym odcinku to ja będę miał najczystsze zęby na świecie. W sumie po co ja to myję? Co ja wam powiem o tej paście? Że jest smaczna? Czy że dobrze mi zęby umyła? No co ja mam wam powiedzieć o tej paście? No pasta jak pasta, no. Dla mnie okej, no. Teraz Patryk, będziemy znów potrzebować ciebie, a raczej twoich włosów. Flower Shape Reinvents Classic. Nic mi to nie mówi, ale to ma chyba włosy zakręcać, tak? To co? Testujemy? Jesteś gotów? Zrób to dla nas, poświęć się.
No dobra.
Dobra, Patryk jest już na fotelu fryzjerskim. Jestem, stary, naprawdę zdumiony, że mi ufasz, bo ja to będę wszystko wykonywał.
Ci, Karol, nie ufam. Przecież to wygląda, jakby miało mi wkręcić włosy, spalić i w ogóle...
Wcale tak nie będzie. Dobra, lecimy. I teraz wyjmujemy. I pięknie! Woo! Kochani, zapraszam gorąco na zapisywanie się do mnie jako do fryzjera. Ale jestem dumny.
Kurde, Karol! To, to wcale nie jest tak, że mam takie włosy normalnie.
No. Nie mów tego. Fantastyczny produkt, gorąco polecamy. Tak serio to trochę się bałem, bo nie chciałem mu spalić włosów, ale i tak wyszło. Jestem po pięciu dniach stosowania tego dziadostwa. Nie wiem, czy mogę je nazwać dziadostwem, ponieważ to jest zdjęcie przed, a tu jest zdjęcie po. Dobra, to jest żart, to jest to samo zdjęcie, tylko czasem widziałem takie rzeczy w internecie, że dają to samo zdjęcie, tylko po wybieraniu przez program. A mianowicie tak to tak naprawdę wyglądało. I nie wiem, albo mi się wydaje, ale widać delikatną różnicę. Wiadomo, to tylko pięć dni, ale działa. No patrzcie, patrzcie. Ale czy to polecam? No nie polecam. Najpierw skonsultujcie się z lekarzem i niech on wam doradzi, czy to jest dobre, czy nie, a nie jakiś youtuber. I ostatnia rzecz, która jest fantastyczna i na pewno będziecie chcieli ją mieć, o ile działa tak jak na TikToku, to nie są słuchawki, to jest przenośny wiatrak. Dokładnie tak, tutaj macie ładnie do wyginania. To mi się podoba. No myślę, że jak teraz będzie gorąco w Polsce, no to to będzie hit, hit lata, no hit lata. Uwaga, nakładamy i klikamy. I chłodzi! Wieje jak cholera! Także ja polecam, fantastyczna rzecz.